W środku nocy, w małym mieszkaniu na warszawskim Mokotowie, Michał obudził się zlany potem, serce biło mu jak oszalałe. Obok leżał Krzysztof, jego partner od dziesięciu lat, spokojnie oddychając we śnie, nieświadomy burzy w głowie Michała. Co jeśli nie damy rady? Co jeśli to wszystko runie przez nas samych? Pomyślał Michał, wspominając decyzję o adopcji, która miała zmienić ich życie na zawsze. Rano, gdy słońce wpadało przez okno, Krzysztof otworzył oczy i zobaczył Michała siedzącego na brzegu łóżka, z twarzą ukrytą w dłoniach. Michał, co się dzieje? Znowu te myśli? Zapytał cicho, siadając obok i obejmując go ramieniem. Michał westchnął głęboko. Krzysiu, a jeśli nie jesteśmy gotowi? Społeczeństwo, rodzina, wszystko przeciwko nam. A to dziecko. Ono zasługuje na więcej niż nasze lęki. Krzysztof milczał chwilę, jego myśli krążyły wokół własnej przeszłości, odrzucenia przez rodziców, gdy wyjawił im prawdę o sobie. Wiem, co czujesz. Ale pamiętasz, jak walczyliśmy o to, by być razem? To samo teraz. Dlatego malucha z domu dziecka w Krakowie, który czeka na nas. Kropka. Michał podniósł wzrok, oczy pełne wątpliwości. Ale ja boję się, że moja słabość go skrzywdzi. Jestem tchórzem, Krzysiu. Przez cały dzień Michał nie mógł się skupić w pracy, jako grafik w agencji reklamowej. Myśli o adopcji krążyły jak natrętne muchy. Dlaczego M Y? Para gejów w Polsce, gdzie tyle nienawiści. Co jeśli dziecko będzie cierpieć przez nas? Rozmyślał, patrząc na ekran komputera. Wieczorem, wracając do domu, zadzwonił do Krzysztofa. Musimy porozmawiać. Naprawdę. Krzysztof, nauczyciel historii w liceum na Pradze, kończył lekcję o Solidarności, gdy telefon zawibrował. Michał brzmi przerażony, pomyślał, czując ukłucie w sercu. Po powrocie znalazł Michała w kuchni, przygotowującego kolację mechanicznie, bez entuzjazmu. Siadaj, proszę, powiedział Michał drżącym głosem. Myślę, że to błąd. Nie dam rady być ojcem. Krzysztof poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Co ty mówisz? Po tylu miesiącach procedur, rozmów z psychologami? To nasze marzenie. Michał wybuchnął. Marzenie? To koszmar. Wyobraź sobie, jak dziecko zapyta, dlaczego ma dwóch ojców, a nie mamę. Jak przetrwamy te spojrzenia, szepty? Wewnątrz Krzysztofa toczyła się walka. On ma rację, ale nie mogę się poddać. To moja szansa na rodzinę, której nigdy nie miałem.
Długa noc rozmów przyniosła łzy i wyznania. Michał opowiedział o swoim dzieciństwie w małym miasteczku pod Łodzią, gdzie ukrywał się przed światem. Zawsze bałem się być sobą. A teraz? To zbyt dużo. Krzysztof trzymał go za rękę. Właśnie dlatego musimy to zrobić. Dla nas, dla niego. Nad ranem Michał skinął głową. Dobrze, jedziemy po niego jutro. W domu dziecka w Krakowie, otoczonym szarymi blokami, czekał na nich mały Janek, niespełna roczny chłopczyk o wielkich, niebieskich oczach. Gdy go zobaczyli, serce Michała zamarło. On jest taki bezbronny, pomyślał, czując falę miłości zmieszaną z paniką. Krzysztof wziął dziecko na ręce. Witaj, synku. Jesteśmy twoją rodziną. Pierwsze dni w domu były chaosem. Janek płakał nocami, a Michał budził się z lękiem. Co jeśli robię coś źle? Co jeśli on mnie nie pokocha? Krzysztof starał się być silny, ale w duchu wątpił. Czy dam radę? Moja praca, jego lęki, to wszystko. Jednak patrząc na Janka, czuli, że to przeznaczenie. Mijały tygodnie, a Michał zaczął zauważać zmiany w sobie. Ten maluch patrzy na mnie z taką ufnością. Nie mogę go zawieść, myślał, karmiąc go butelką. Krzysztof, widząc to, czuł ulgę, może jednak damy radę. Ale głęboko w sercu wiedział, że prawdziwe wyzwania dopiero przed nimi. Rodzina Krzysztofa, mieszkająca w Gdańsku, dowiedziała się o adopcji. Matka zadzwoniła, synu, co wy robicie? To grzech. Krzysztof poczuł ból, mamo, to nasze dziecko. Kochamy je, kropka. Ale w nocy rozmyślał, czy warto walczyć z całym światem? Michał pocieszał go, jesteśmy silni razem. Janek rósł, a z nim ich miłość. Ale Michał wciąż walczył z demonami, co jeśli społeczeństwo nas odrzuci? Co jeśli Janek będzie się wstydził? Krzysztof odpowiadał, nauczymy go dumy. Wewnątrz jednak Krzysztof czuł strach, a jeśli to ja jestem słaby? Pierwszy spacer w parku przyniósł spojrzenia. Patrzcie, dwóch facetów z dzieckiem, szeptali przechodnie. Michał zacisnął pięści, nie dam się złamać. Ale w domu płakał, dlaczego to takie trudne? Krzysztof obejmował go, bo jesteśmy pionierami. Z czasem Janek zaczął gaworzyć, a ich dom wypełnił się śmiechem. Michał myślał, może to możliwe. Może jesteśmy rodziną. Ale wątpliwości czaiły się w cieniu. Krzysztof w szkole usłyszał plotki od kolegów, gej z dzieckiem? Skandal. Poczuł gniew, nie pozwolę, by to nas zniszczyło. Ale w sercu pytał, czy wytrzymam?
Michał, pracując zdalnie, spędzał dni z Jankiem. Jesteś moim światem, szeptał do dziecka. Ale nocami rozmyślał, co jeśli stracimy go przez prawo? Strach paraliżował. Ich przyjaciele, para lesbijek z Wrocławia, odwiedzili ich. Jesteście odważni, powiedziała Anna. Michał uśmiechnął się gorzko. Odważni? Ja się boję każdego dnia. Janek zachorował na grypę, a Michał panikował, co jeśli to moja wina? Krzysztof uspokajał, to normalne. Ale w duchu myślał, musimy być silniejsi. Powoli ich więź się wzmacniała. Michał czuł, Janek uczy mnie walczyć. Krzysztof kiwał głową, tak, on jest naszym nauczycielem. Ale prawdziwa próba miała nadejść. W drugim roku życia Janka Michał zaczął zauważać, jak dziecko zmienia ich codzienne rytuały. Każdy uśmiech Janka to zwycięstwo nad moimi lękami, myślał, patrząc, jak maluch raczkuje po dywanie. Krzysztof, wracając z pracy, czuł ciepło w sercu. To nasze życie, prawdziwe. Jednak społeczeństwo nie dawało za wygraną. W urzędzie, gdy rejestrowali adopcję, urzędniczka spojrzała z dezaprobatą. Panowie, to nietypowe. Michał poczuł ukłucie. Dlaczego musimy się tłumaczyć? Wewnątrz krzyczał, jestem człowiekiem, zasługuję na rodzinę. Krzysztof starał się być opoką, ale jego własne demony wracały. Pamiętam, jak ojciec mnie wyrzucił. Czy Janek przeżyje to samo? Rozmyślał nocami. Michał zauważał jego milczenie. Krzysiu, dziel się ze mną bólem. Podczas wizyty u pediatry, lekarka zapytała, gdzie matka? Krzysztof odpowiedział spokojnie, jesteśmy jego ojcami. Ale w aucie wybuchnął, dlaczego zawsze to samo? Jestem zmęczony udawaniem siły. Michał trzymał kierownicę mocno, ja też. Ale dla Janka muszę być odważny. W duchu jednak wątpił, czy moja odwaga wystarczy? Janek zaczął mówić pierwsze słowa, tata. Michał poczuł łzy, on mnie wybrał. Krzysztof uśmiechnął się, nas wybrał. Ale radość mieszała się z lękiem. Spotkanie z rodziną Michała w Łodzi było katastrofą. Siostra powiedziała, brat, to nienaturalne. Michał poczuł zdradę, dlaczego nie mogą nas zaakceptować? W pociągu powrotnym płakał, straciłem ich kropka. Krzysztof pocieszał, mamy siebie i Janka. Ale w sercu czuł gniew, świat jest okrutny. Czy przetrwamy? Janek rósł, a z nim ich konflikty. Michał chciał chronić dziecko przed światem, nie wychodźmy zbyt często. Krzysztof sprzeciwiał się, musimy żyć normalnie. Wewnątrz Michał myślał, boję się utraty.
W pracy Krzysztofa dyrektor wezwał go, rodzice skarżą się na twoją orientację. Krzysztof poczuł furię, to dyskryminacja. Ale w domu załamał się, może powinienem zrezygnować? Michał objął go, nie poddawaj się. Jesteśmy w tym razem. Ale jego własne lęki rosły, co jeśli stracimy wszystko? Janek zachorował poważniej, zapalenie ucha. Noce bezsenne, Michał czuł winę, jestem złym ojcem. Krzysztof uspokajał, ale sam wątpił, czy damy radę? Z czasem ich miłość do Janka stawała się tarczą. Michał myślał, on uczy mnie, że odwaga to codzienne wybory. Krzysztof kiwał głową, tak, ale ból jest realny. Przyjaciele zorganizowali spotkanie wsparcia dla par L G B T z dziećmi. Tam Michał poczuł nadzieję, nie jesteśmy sami, kropka. Ale w nocy rozmyślał, czy to wystarczy? Krzysztof, po awanturze w pracy, zdecydował walczyć, pozwę ich, kropka. Michał bał się, a jeśli przegramy? Wewnątrz czuł dumę, on jest moim bohaterem. Janek zaczął chodzić, a ich dom wypełnił się radością. Ale cienie wątpliwości pozostawały. Podczas spaceru w Łazienkach Królewskich starsza pani powiedziała, piękne dziecko. Szkoda, że bez matki. Michał poczuł ból, dlaczego nas ranią? Krzysztof ścisnął jego dłoń, ignoruj. Ale w sercu Michał krzyczał, chcę normalności. Krzysztof czuł to samo, dlaczego nasza miłość jest grzechem? Janek spadł, skaleczył kolano. Michał panikował, to moja wina. Krzysztof bandażował, to się zdarza. Ale obaj czuli strach. Powoli ich więź się pogłębiała. Michał wyznał, boję się, że cię stracę. Krzysztof odpowiedział, nigdy, kropka. Ale prawdziwy kryzys nadchodził. Trzeci rok przyniósł burzę. Janek, teraz dwulatek, zaczął pytać, dlaczego inni mają mamę? Michał zamarł, synku, masz dwóch tatów, którzy cię kochają. Ale wewnątrz czuł rozdzierający ból, jak mu wyjaśnić świat pełen uprzedzeń? Krzysztof, walczący w sądzie o pracę, wracał wyczerpany. Dzisiaj sędzia patrzył na mnie jak na przestępcę, powiedział, padając na kanapę. Michał masował mu cy, jesteś bohaterem. Ale sam myślał, a jeśli przegra? Co wtedy z nami? Nocami Michał nie spał, rozmyślając o przyszłości. Janek będzie chodził do przedszkola. Co jeśli dzieci go wyśmieją? Czy moja miłość wystarczy, by go ochronić? Łzy spływały po policzkach. Krzysztof czuł jego cierpienie. Michał, dziel się ze mną, kropka. Ale własne lęki go dusiły. Straciłem rodzinę, pracę pod znakiem zapytania. Czy to cena za szczęście?
Podczas wizyty u psychologa adopcyjnego kobieta powiedziała, musicie być silni dla dziecka. Michał skinął głową, ale w duchu krzyczał, jak, gdy świat nas nienawidzi? Janek zachwycał ich inteligencją, budując wieżę z klocków. Tata, patrz! Wołał. Krzysztof śmiał się, ale myślał, on jest naszym światłem w ciemności. Awantura z sąsiadami, nie chcemy takich w bloku. Michał poczuł furię, to nasze życie. Ale w nocy załamał się, dlaczego nienawiść jest silniejsza niż miłość? Krzysztof pocieszał, walczymy. Ale sam wątpił, czy moja odwaga starczy? Janek przeziębił się, a Michał czuł winę, powinienem był lepiej pilnować. Krzysztof uspokajał, ale obaj płakali. Spotkanie z grupą wsparcia przyniosło ulgę. Inna para opowiedziała swoją historię, przetrwaliśmy. Michał poczuł nadzieję, może i my kropka. Ale w pracy Michała klient odmówił współpracy, nie z gejami. Poczuł upokorzenie, dlaczego moja orientacja definiuje mnie? Krzysztof, wygrywając sprawę w sądzie, poczuł triumf, dla nas. Ale zmęczenie brało górę, ile jeszcze? Janek zaczął rysować, dwóch mężczyzn i dziecko. Michał wzruszony, to my kropka. Ale lęk czaił się, co jeśli świat to zniszczy? Podczas świąt, samotni bez rodzin, Michał powiedział, jesteśmy swoją rodziną. Krzysztof kiwał głową, łzy w oczach. Ale Janek zachorował na anginę, szpital. Michał panikował, nie stracę go. Krzysztof trzymał go, będzie dobrze. Ale strach ich pochłaniał. Powoli ich miłość rosła. Michał myślał, Janek uczy mnie, że odwaga to akceptacja bólu. Krzysztof czuł to samo, ale ból jest głęboki. Prawdziwa odwaga miała się objawić. Czwarty rok był punktem zwrotnym. Janek poszedł do przedszkola w Warszawie. Pierwszego dnia inne dzieci zapytały, gdzie twoja mama? Janek odpowiedział, mam dwóch tatów. Michał, czekając poza salą, czuł serce w gardle. Proszę, niech nie płacze. Wieczorem Janek opowiedział, dzieci się śmiały. Krzysztof poczuł gniew, synku, jesteśmy dumni. Ale wewnątrz krzyczał, dlaczego on musi cierpieć? Michał nie spał, to moja wina. Powinienem był go chronić. Łzy dusiły go. Krzysztof, po pracy, znalazł Michała załamanego. Musimy porozmawiać z wychowawczynią. Ale sam czuł bezsilność, świat jest okrutny dla nas. Kropka. W przedszkolu nauczycielka powiedziała, dzieci są szczere, ale okrutne. Michał wybuchnął, to dyskryminacja. W duchu myślał, stracę wiarę w ludzi.
Janek zaczął unikać zabaw z innymi. Tata, dlaczego jestem inny? Zapytał. Krzysztof poczuł rozdzierający ból. Nie jesteś inny, jesteś wyjątkowy. Ale łzy paliły oczy. Michał, w pracy, nie mógł się skupić. Mój syn cierpi przeze mnie. Kropka. Rezygnacja czaiła się. Podczas terapii rodzinnej psycholog powiedział, uczcie go odwagi. Michał skinął, ale wątpił. Jak, gdy sam jestem słaby? Krzysztof stracił przyjaciela, który powiedział, nie popieram tego. Kropka. Poczuł zdradę, dlaczego wszyscy nas opuszczają? Janek narysował smutną twarz. Michał płakał, przepraszam, synku. Awantura z Michałem, może to błąd. Krzysztof krzyknął, nie poddawaj się. Ale obaj czuli rozpacz. Janek zachorował na ospę, izolacja. Michał czuł winę, to kara. Powoli Janek wrócił do przedszkola. Tata, dziś było lepiej. Nadzieja wróciła. Ale Michał myślał, ból jest głębszy niż kiedykolwiek. Kropka. Krzysztof czuł, odwaga Janka nas ratuje. Piąty rok przyniósł głębsze rany. Janek, w szkole podstawowej, usłyszał, twoi tatusiowie to pedały. Wrócił zapłakany. Michał poczuł, jak świat się wali. Synku, kto to powiedział? Ale wewnątrz umierał, zawiodłem go. Kropka. Krzysztof, wściekły, poszedł do szkoły. To bullying. Dyrektor obiecał interwencję, ale Krzysztof wątpił, system nas nie chroni. Nocami Michał rozmyślał, dlaczego nasza miłość powoduje tyle bólu? Czy warto? Janek zamknął się w sobie, nie chce chodzić do szkoły. Krzysztof czuł bezradność, musimy walczyć za niego. Podczas rozmowy z Jankiem, Michał wyznał, ja też się bałem jako dziecko. Janek przytulił się, tata, kocham cię. Kropka. Łzy płynęły. Ale ból rósł. Krzysztof stracił awans przez twój styl życia. Poczuł upokorzenie, jestem nic nie wart? Michał pocieszał, jesteś wszystkim. Kropka. Ale sam czuł rozpacz. Janek zaczął terapię. Psycholog powiedziała, on jest silny dzięki wam. Kropka. Ale Michał wątpił, a jeśli go złamiemy? Spotkanie z aktywistami L G B T dało siłę. Walczcie. Mówili. Krzysztof poczuł iskrę, dla Janka. Ale w domu Janek krzyknął, dlaczego nie mam normalnej rodziny? Serce Michała pękło. Krzysztof płakał, jesteśmy normalni. Ale wątpliwości dusiły. Janek zachorował na astmę, stres. Michał czuł winę, moje lęki go zabijają. Powoli Janek nauczył się bronić, moi tatusiowie są najlepsi. Michał wzruszony, on jest odważniejszy niż my. Kropka. Ale emocje sięgały zenitu.
Szósty rok był apogeum cierpienia. Janek został pobity w szkole za gejowskich ojców. Szpital, szwy. Michał klęczał przy łóżku. Synku, przepraszam. Wewnątrz krzyczał, to moja wina, moja słabość. Krzysztof, w furii, pozwał szkołę, nie pozwolę. Ale strach go paraliżował, stracimy wszystko? Janek wyszeptał, tata, nie bój się. Ja jestem silny. Michał płakał, ty nas uczysz odwagi. Nocami Krzysztof rozmyślał, dlaczego świat nas nienawidzi? Czy nasza miłość jest przekleństwem? Michał czuł to samo, ale Janek jest naszym błogosławieństwem. Proces sądowy trwał, media pisały, gejowska para walczy. Hejt w internecie, zabierzcie dziecko. Krzysztof załamał się, nie wytrzymam. Michał trzymał go, musimy dla niego. Ale łzy dusiły. Janek wrócił do szkoły, ale z lękiem. Tata, boję się. Krzysztof czuł ból, ja też, synku. Podczas terapii Janek powiedział, kocham was, mimo wszystko. Serca pękły. Krzysztof stracił pracę, za dużo kontrowersji. Poczuł dno, jestem zerem. Michał pracował podwójnie, dam radę. Ale wyczerpanie brało górę. Janek zorganizował rysunek, moja rodzina jest odważna. Michał wzruszony, on nas ratuje. Ale emocje były nie do zniesienia. Siódmy rok przyniósł kulminację. Wygrali proces, odszkodowanie. Ale hejt nasilił się, groźby. Michał bał się wychodzić, chronię was. Wewnątrz umierał, jestem tchórzem. Krzysztof, bezrobotny, czuł depresję, zawiodłem. Janek pocieszał, tata, jesteś bohaterem. Podczas wywiadu dla mediów, Janek powiedział, moi ojcowie nauczyli mnie miłości. Świat zobaczył ich siłę. Ale nocami Michał płakał, ból jest zbyt wielki. Krzysztof wyznał, bez ciebie nie dam rady. Ich miłość odrodziła się. Janek zachorował poważnie, operacja. Michał modlił się, nie zabieraj go, kropka. Po wszystkim, Janek powiedział, dzięki wam jestem odważny. Łzy radości. Rodziny zaczęły się odzywać, przepraszamy. Nadzieja wróciła. Ale emocje sięgały szczytu. Ósmy rok przyniósł uzdrowienie. Janek, zdrowy, powiedział, tatusiowie, dziękuję za odwagę. Michał poczuł pokój, ty nas nauczyłeś. Krzysztof znalazł nową pracę, akceptującą. Jesteśmy wolni. Podczas rodzinnego spaceru ludzie uśmiechali się. Michał myślał, przetrwaliśmy.
Janek dorósł w miłości, ucząc ich, że prawdziwa odwaga to kochanie mimo bólu. Ich historia inspirowała innych. Michał i Krzysztof, trzymając się za ręce, wiedzieli, to było warte wszystkiego. Kropka.